Śruba 20. Taka śruba musi trzymać ten potężny miecz. No i muszę tu przewiercić. Kawałka starej skrzyni wziąłem. Ten element przyłożyłem, odrysowałem. Później się jeszcze upewniłem, czy na pewno dobrze wszystko pasuje zgodnie z tym. No i w zasadzie mogłem tym się po prostu kierować. Bo tu są, no tylko nie byłem pewien, czy to na pewno było dobrze do góry dociśnięte, ale okazało się, że tak. I to jest w tym miejscu właśnie, więc to będzie trzymać.
It's your time to party, to party and get down like before. It's your time to party, to party and get down like before.
Wygląda dobrze. Chyba się udało. To teraz czy uda mi się mieczem trafić tak, żeby dziura miecza się z tym zrównała? To będzie dopiero wyczyn. A tu można zobaczyć, jak ładnie się wywierciło.
Like before, party, like before, party, like before.
Siemanko, właśnie wkładam miecz. Nie nagrywałem tego, bo część prac zrobiłem wczoraj wieczorem. Było bardzo ciemno i nie dało się tego nagrać. Widać tam coś? Miecz? Nie, nie widać. Obniżyłem teraz całą przyczepkę, żeby ten miecz usiadł na tym. A wcześniej uniosłem ten miecz. Z początku miecz położyłem na płasko, tak o, na jednej belce. Później go tak uniosłem, bo to było łatwiejsze. Ale przód tego miecza mi nie chciał wejść do dziury, bo był za wysoko, więc go obniżyłem, no bo mniej więcej to był środek ciężkości, więc podniosłem tył, przód się obniżył, nacelowałem do szpary tej skrzyni mieczowej, no i obniżyłem tył, przez co przód poszedł do góry, już miałem przód w szparze. Później z tyłu na bloczku zacząłem podnosić Tak jak to widać na załączonym zdjęciu. Tył zacząłem podnosić i znowu zacząłem klinować tył, żeby przód znowu mi poszedł do góry i tym metodą podniosłem do góry, a przód miecza zahaczyłem o taśmę, na której to później wisiało. Wjechałem przyczepką i wylądowałem później całym mieczem na przyczepce i obniżałem łódkę. No i to teraz mamy taką sytuację. Może z tej strony będzie widać kawałek miecza. O, tutaj jest. Widzicie? I on sobie tutaj siedzi teraz na przyczepce. A wcześniej wisiał z tyłu na bloczku.
Będziesz umoczony.
Na razie nie pada.
Ale później tak.
No, to będę musiał ubrać kurtkę. Więc miecz wisi z tyłu na fale, na bloczku, na przekładni bloczkowej z fałem, a z przodu na taśmie transportowej. I później został położony na tej przyczepce. I teraz obniżam to jeszcze, żeby trafić dziurami wywierconymi. Już wam to idę pokazać. Musiałem znowu przykryć wszystko plandeką, bo ma znowu padać, chociaż tutaj już wszystko jest szczelne. Dobra, wchodzimy do środka. Trochę bałaganu mam, ale wybaczcie. O, tutaj widać, jak już wszedł. Tutaj wisiał na tych taśmach sobie, a z drugiej strony wisiał z tyłu na tym fale, tak? To było zaknagowane, bo już tu założyłem to tak, jak było oryginalnie. No i co? I teraz pozostaje mi tylko tą wywierconą dziurę zlicować z dziurą tego miecza. Zaraz tu może światełko jakieś włączę, będzie coś tam widać. No na razie jeszcze nie widać dziury miecza, na razie widać tylko miecz. No i będę próbował to jakoś tam trafić. No nie nagrywałem tego, bo samemu to wszystko dźwigać, a ten miecz, przypominam, około 100 kg waży. To nie jest łatwa sprawa, a nagrywanie przy tym to już w ogóle byłoby ciężkie. Ale jak tak pod kątem patrzę, to brakuje mi z 2 centymetrów. Może tu po prostu podniosę tą z tej strony ten miecz. No, połowa tego miecza, 50 kg, to może dam radę później tą śrubę tutaj. To spróbujmy.
Największy sukces jest taki, że udało się go włożyć samodzielnie i że cały system bloczkowy na V, czyli ten bloczek plus bloczek, który jest w tym kanale tutaj, bloczek wiolinowy, udało mu się idealnie tutaj schować i nie było żadnego tam oporu, żadnego tarcia nie słyszałem. Tutaj jak się zajrzy, to coś tam jakby widać, nie jestem w stanie wam tego pokazać, ale stąd wygląda na to, że po prostu wszystko fajnie siedzi, więc jest ok. Więc mamy sukces. Teraz skręcić to do końca, posprzątać ten bałagan i podnieść łódkę i się pobawić mieczem. Sprawdzić, jak chodzi.